Kochani, w odcinku 297 tłumaczyłem słowo gra. Słowo gra jest samodzielnym słowem, ale jest też składową arcyciekawych słów, jak chociażby gral, albo jak gramatyka, czyli kodyfikacja, zbiór wiedzy o pierwszym słowie, bo tym ra jest. Pierwszym słowem, energią, którą my nasze kielichy możemy napełniać. A jak radość nas przepełnia, ta energia na świat się wylewa. Więc arcyciekawe słowa, różne, także gradacja ra i to będzie dziś nam potrzebne. Gradacja, czyli różne poziomy gęstości ra, bo G w podstawowym znaczeniu, jak już pewnie wiecie, pamiętacie, G w podstawowym znaczeniu to gęstość, w znaczeniu przeciwstawnym odnośnie prawa biegunowości to gęstości przeciwieństwo. G to przerwane O. Więc takie słowo jak gradacja mówi nam o skali gęstości. Według mnie tak jest zbudowany wszechświat w oparciu o gradację Ra, czyli o różne gęstości. Mamy materię, mamy energię i być może mamy inne formy i gęstości Ra, których jeszcze nie odkryliśmy. W każdym razie wszystko to są różne poziomy gęstości Ra. I teraz takie słowo jak gra. Tłumaczyłem, że zobaczcie, grać możemy na instrumencie. Możemy grać na flecie. Flet, fletnia czy fujarka jakaś. Tutaj mamy fazy, tutaj mamy natężenie. W zależności od tego, jak szeroki otworek zakryjesz albo jaką kombinację otworków, ten instrument będzie generować wibracje o innej gęstości, o innej częstotliwości. I to nie musi być flet, fujarka czy fletnia, to może być też fortepian. To może być, kochani, struna. Zresztą w fortepianie mamy strunę. Klawisz naciskamy, wchodzi, wprawiana w drgania jest struna. To może być też gitara czy inny instrument strunowy, grubsza struna, dłuższa struna, różne wibracje. Gry zespołowe. Panowie albo panie grają w piłkę nożną i ktoś gra na obronie i tam jest potrzebny mur, monolit, granit. Więc ktoś, kto gra na obronie, wciela inną wibrację niż, dajmy na to, ruchliwy napastnik albo pomocnik. O, jeszcze lepiej, może pomocnik. Więc to są różne wibracje. Kiedy gramy w grę zespołową, różni zawodnicy odgrywają różne wibracje. Podobnie gry komputerowe różne, gdzie możemy posmakować sobie czegoś takiego, czego w życiu codziennym latania z mieczem na przykład bezkarnie, no trudno nam będzie doświadczyć. Więc po to mamy takie gry, namiastki rzeczywistości, substytuty, żeby posmakować jest, jak to jest grać inną rolę niż codzienna nasza. Ale przecież my tutaj też gramy w kosmiczną grę zwaną życiem i dlatego warto jest to wszystko wiedzieć, bo jak na górze, tak na dole pewne rzeczy możemy sobie skalować i przenosić. Więc kosmiczna gra zwana życiem, kochani. Przecież grają też w teatrze różni aktorzy. Oni też odgrywają rolę i właśnie Temu słowu, jakim jest aktor, chcę się dzisiaj przyjrzeć, ale zanim tego aktora sobie omówimy, a dojdziemy dzięki niemu do ciekawych wniosków, to ja chciałbym Wam jeszcze dać rozwiązanie zagadki słowa akcent, bo ten akcent tutaj też nam się przyda. Zobaczcie, akcent. I tutaj przypominam, że to jest odcinek o słowie sen 311, to jest odcinek o kaduceuszu 302, a reszta też była już przy okazji omawiana. Ja pytałem, co znaczy akcent. Odwoływałem się do odcinka o kaduceuszu, gdzie przy okazji słów skrzypce jak i szczypce tłumaczyłem, jak działa konstrukcja PC, gdzie P jedno ze znaczeń to pary, a C to centrum. To też jedno ze znaczeń, bo odnośnie prawa biegunowości to jest zarówno centrum, jak i manowce, czyli coś, co leży gdzieś na zewnątrz. Gdzieś hen, hen daleko. Akcent, zobaczcie, A w podstawowym znaczeniu oznacza skupienie, w znaczeniu przeciwstawnym będzie oznaczało rozproszenie. Tutaj K, które kroi w kostkę albo w kratkę, to jest dodatkowe znaczenie litery K. I nawet to T jest podpowiedzią. Zobaczcie, tu jest ten akcent, a tu jest to, co przed akcentem, tu jest to, co po akcencie. Znak T nie przypadkiem rozpoczyna słowo jak teraz albo tu, teraźniejszość, bo tu jest przeszłość, tu jest przyszłość, a teraz i tu jest tu. Więc T w tym wyrazie też mówi nam, podsumowując wyraz, o tym, że akcent i ta cząstka C dzieli nam wyraz na dwa, bo ja mogę zaakcentować literę albo mogę zaakcentować sylabę, czyli przykładam do niej większą moc, większą uwagę poświęcam jakiejś literze albo sylabie i takie słowo, taki wyraz jest dzielony na to, co przed akcentem i na to, co po akcencie, a akcent jest gdzieś w środku, chociaż oczywiście dokładnie w środku to być nie musi. I zwróćcie uwagę, że literka A funkcjonuje tu w dwóch znaczeniach, bo mówi o tym zaakcentowaniu, dodatkowym zaakcentowaniu, ale mówi nam też o tym, bo to jest litera, która jest dualna, dwoista, ma lewy i prawy biegun, też mówi nam o tym, że tu coś zostaje podzielone. Widzicie, ona jest też podzielona przecież tutaj. Pion, poziom i tutaj też się to rozdziela. Więc akcent to jest wzmocnienie, które dzieli wyraz na dwie części. Możemy sobie teraz przejść do aktora, bo aktor też jest na A. I powiem Wam, że ta arcyciekawa litera, jak to ostatnio mówiłem, z A szczytna, Nie przypadkiem nasze abecadło otwiera i treści znajdziemy tam naprawdę mnóstwo. Popatrzcie na ten wyraz aktor. Jest podobnie jak akcent, bo mamy K następujące po A, ale zupełnie inaczej. Tutaj to jest tak. I chcę zwrócić Waszą uwagę od razu, że przykładowo takie słowo akt inaczej już rozpatrujemy. Inaczej, bo tu mamy A, samodzielne A, a potem konstrukcję o stałych znaczeniach ktor. Tutaj, zobaczcie, wszystkie te trzy litery w jednym z dwóch tych podstawowych przeciwstawnych znaczeń, one wszystkie oznaczają to skupienie, ten akcent, K, koncentrację, T, twardość tutaj. Więc wszystkie mówią o skupieniu. Dokonało się, akt się dokonał, wykonał. Aktor, mimo tego, że podobne i że często występuje w jakichś spektaklach, w aktach różnych, to jednak rozpatrujemy inaczej. I zobaczcie, mamy tutaj na początku tą literkę A, a potem mamy cząstkę, konstrukcję ktor. Popatrzcie, że ktor występuje w takich wyrazach jak instruktor, jak konstruktor, ale, bo zaraz wyjaśnię to, może też występować na przykład w takim słowie, wyrazie jak sektor, które to słowo sektor zapisalibyśmy tak, zważywszy, że S używamy wymiennie Z dla spójności i harmonijności mowy, ale to oznacza mniej więcej z E, które to E w tym wypadku symbolizuje podział na elementy, na etapy. I tutaj mamy ktor, gdzie to K, tak jak przy akcencie, symbolizuje nam pocięcie tego toru na właśnie jakieś elementy. Więc mamy tutaj wycięte jakby z całości i wyodrębniony jakiś region, jakąś część tego toru. Ale taki, dajmy na to, instruktor, czy rzeczony już konstruktor, albo może być to nawet dyrektor, a nawet może być to traktor. Chociaż traktor może mniej niż instruktor, bo żeby wyjaśnić ten wyraz i tą konstrukcję, zobaczcie, to jest ktoś, kto kieruje ku, ktoś, kto kieruje ku jakiemuś utorowaniu, jakiemuś uporządkowaniu, jakiemuś ułożeniu w linii, ktoś, kto dba o prawidłowy przebieg czegoś, na przykład konduktor. I my mamy tor jako samodzielną cząstkę, która może występować na początku wyrazu, może w środku, a może na końcu, a tu jest to wyjątkowa konstrukcja ktor. I teraz zobaczcie, czy pomyśleliście może o doktorze, Jako o ktorze, bo zanim tego aktora wyjaśnimy, to ja wam jeszcze chcę wyjaśnić, kim jest doktor, bo to też jest arcyciekawe, kochani. Zobaczcie, że doktor to jest ktoś, kto ma wam doradzić, niekoniecznie przepisać leki, ma wam doradzić tak, żeby was znowu na właściwe tory wepchnąć. Czyli taki doktor, dajmy na to jak doktor Sinielnikow, który wysłucha i doradzi i powie na przykład: proszę pana, pan nie potrzebuje żadnego leku. Pan się po prostu zabija sam własnymi myślami, bo pan się za dużo martwi. A martwienie się, proszę rozpatrzyć, co to znaczy martwić się. Martwić się to znaczy zabijać. Więc dla pana receptą będzie więcej chodzić do lasu i tak dalej, i tak dalej. Doktor wysłucha, doradzi i na właściwy tor cię skieruje. Jeżeli idziesz do doktora albo do lekarza, bo mamy różne słowo, i on ci wypisuje jakieś leki, zanim on cię zapyta o dietę, zanim on cię zapyta o twój styl życia, o twoje nawyki, jeżeli on ci wypisuje leki, zanim on o to zapyta, to to jest dealer, a nie doktor. Mamy słowo jak lekarz i lekarz właśnie każe nam zażywać leki, w czym nie ma nic złego, bo nieraz doktor może nie poradzi, a lekarz zaleca nam przyjmowanie określonych leków, ale warunkiem jest, żeby on zrobił odpowiedni wywiad, żeby on najpierw porozmawiał. Jeżeli nie może doradzić, to może on zaleci właściwy lek, bo on się zna na chorobach. Mamy jeszcze taki wyraz jak uzdrowiciel, który to uzdrowiciel uzdrawia. A wiecie, że organizm w homeostazie ma moc uzdrawiać się sam, więc nieraz trzeba po prostu udrożnić, czyli taki człowiek udrażnia pływy energii, bo może gdzieś zrobił się z A tor i energia nie może płynąć. I taki człowiek, uzdrowiciel, który chce nas uzdrowić i chce nam udrożnić pływ energii, on może użyje igły, którą skieruje ku określonemu punktowi i wtedy mamy do czynienia z akupunkturą. Gwoli ścisłości tylko wyjaśnię, że konstrukcja urra mówi o miejscu, naczyniu, zjawisku, które służy rozprzestrzenianiu się tej boskiej energii, pierwszego słowa. I to mogą być rzeczy bardzo, bardzo różne, bo będzie to zarówno kura, która znosi jajka, więc pierwsze słowo, szczytowa fala postępuje, idzie dalej. To będzie kultura też naszych przodków, którzy nieśli kaganek oświaty, więc się rozprzestrzeniało to, ale to może być też dziura, nawet dziura, którą człowiek zrobi w skórze, Dziura wypływaniem, umożliwia wypływanie energii. Myślę, że to jest jasne i swoją drogą jest to bardzo ciekawe, że w naszym języku wiele, wiele, wiele słów, które w innych językach coś może znaczą, a może nie, w naszym języku te słowa kryją głębie. Tak jak piramida, tak jak akupresura, czy właśnie ta akupunktura. Zobaczcie, akupres. Ja tylko zwracam Waszą uwagę, to ma stałe znaczenia. To może być presja, to może być opresja, ale to może być też kompres. Przyciskamy, dokładamy presja w określony punkt. Więc w naszym języku te słowa kryją w sobie głębie i kryją w sobie jakby istotę rzeczy. I to nie jest oczywiście ostateczny dowód na to, że ci, którzy stoją za tym słowem, że oni też stoją za tą wiedzą, ale przyznacie, że jest to co najmniej ciekawe. I widzimy tutaj, jak różnie stosujemy to A. Podstawowe znaczenie A, skupienie. Z A szczytna funkcja pierwszej litery naszego abecadła. Góra i dół, lewe i prawe, skupione i rozproszone. Aktor. Kim jest aktor? Wiemy już, kim jest doktor. Może już się domyślacie, że zresztą wiecie przecież, kim jest aktor. Ja wam chcę po prostu pokazać, że w naszych wyrazach to jest. Popatrzcie, zagadka. Co to są antonimy? Co to są antonimy? Kto czytał Antygonę? Słowa z przedrostkiem anty. Co one oznaczają? Przecież tu jest lewe i prawe, które się przeglądają w sobie. Mamy tutaj parę, jedno i drugie tutaj się w sobie przegląda. Są dwa, to wychodzi z jednego. Wszyscy pewnie wiecie, czym są antonimy. Wszyscy pewnie wiecie, co oznacza anty, szczególnie po ostatnich latach. Stoi naprzeciwko. Aktor to jest człowiek, kochani, który jednocześnie jest i sobą, i inną osobą, bo on, gdy odgrywa rolę, to wchodzi czasowo w inną, specyficzną jakąś wibrację. I przywołuję to słowo dlatego, że to jest arcyciekawe w kontekście gry zwanej życiem, żebyśmy my wiedzieli, że my tam mamy jakąś wibrację, a tu wchodzimy, żeby polerować jakiś określony segment, jakiś sektor, jakąś określoną powierzchnię naszej duszy, więc wchodzimy tu w pewną wibrację i niektórzy z nas wchodzą w wibrację taką, a niektórzy z nas wchodzą w taką. Niektórzy z nas są czarnymi charakterami, a inni są białymi. I zwracam Waszą uwagę, że czarne charaktery i białe charaktery wychodzą spod pióra tego samego artysty, malarza, tego samego poety. Z jedni na górze wychodzimy.
Wiecie pewnie, może widzieliście waszą babcię, jak telenowelę ogląda i jak przeżywa. No jak on tak mógł, jak on tak robi? Kochani, tu gra zwana życiem przewiduje, że ktoś odgrywa tę rolę czarnych charakterów. I trzeba przyznać, że niektórzy ludzie robią to bardzo dobrze i są obiektem właśnie jakichś różnych ataków czy uwag, podczas gdy naszym zadaniem jest, i powtarzam się, <laughs> ale w kontekście aktora, w kontekście wielu ciekawych słów, naszym zadaniem jest grać jak najlepiej swoje role. Pierwsze prawo konu, lepiej wypełniaj swoje obowiązki, choćby słabo, niż cudze bardzo dobrze. Czarne charaktery są tu najwyraźniej z ramienia siły wyższej. Ich zadaniem jest kręcić wiry energetyczne, które będą wsysać ludzką energię, a naszym zadaniem jest nie latać pod sufitem, jak ktoś włączy wentylator, tylko się nauczyć szanować swoją energię, skupiać ją i używać jej do czegoś, co jest naszym przeznaczeniem, bo każdy z nas do czegoś jest przeznaczony. Każdy z nas ma jakąś swoją drogę. Jesteśmy tutaj w konkretnej, określonej roli w tej grze zwanej życiem i aktorzy są po jednej i po drugiej stronie. I zakładając, że dzisiaj być może grasz po stronie światła, to prawdopodobnie kiedyś grałeś już po stronie mroku. Bo kto chce iść drogą światła, najpierw musi poznać mrok. Dlatego często my też w tym życiu, często zaczynamy od, wiecie, ręce ubabrane po łokcie w musztardzie, żeby dojść do drogi światła. Kochani, pamiętacie olimpiadę i te trzy przypowieści, które były no nacechowane, przyznam, w specyficzny sposób, bo takie było komentowane otwarcie olimpiady, więc akurat poziom tych przypowieści, które Wam zaserwowałem, odpowiadał mniej więcej poziomowi tego gównianego, powiedzmy to sobie wprost, otwarcia. Więc powiem Wam jeszcze coś tutaj, dorzucę coś jeszcze z tej kategorii, co nam ładnie się wpasuje i spuentuje to, co tutaj chcę przekazać. O tym aktorstwie, o tym, żebyśmy, wiecie, jak jesteśmy na scenie i gramy swoją rolę i aktor odgrywa tą rolę czarnego charaktera, to my jak zaczniemy mu doradzać, czy mu mówić, że on nie powinien tak grać, spektakl się cały rozleci. My musimy grać swoje. Każdy gra swoje. Posłuchajcie. To będzie suchar. To będzie suchar, no przyznaję. Stoi człowiek i sobie międli w ręku taką brązową kulkę i wącha ją i myśli, czekolada? Czy gówno? Nie no, chyba gówno. A może jednak czekolada? Spróbuję. Tfu, gówno! No bo skąd czekolada w dupie? Kochani, z pewnych źródeł po prostu czekolada nie poleci. No nie spodziewajmy się tego. Są różni aktorzy dedykowani do różnych ról. I tak jak tam było z klatką, gdzie szympansy rzucają odchodami. Pewni ludzie po prostu takie mają zadania. A my jak najlepiej róbmy swoje.
Tyle, kochani. Do zobaczenia następnym razem.